Cześć wszystkim! W dzisiejszym vlogu y, jesteśmy y, nad jaskinią. Y, zaraz zobaczycie zdjęcie, w którym dokładnie miejscu. Y, tutaj, czy zobaczyć, tam nie będziemy szli, bo jest za dużo ludzi i nic nie będzie widać. E, pójdziemy sobie po bardzo stromym szlaku turystycznym. Są tutaj dosyć... No, jest tu po prostu niewygodnie iść, no nawet bardzo niewygodnie. Dobra. Nie będę tu biegł, bo jakbym się wywrócił tak z kamerą. Tam kamera jeszcze pół biedy, ale <laughs> jakbym spadł stąd, oj, nie byłbym zadowolony. Słuchajcie, yy, szłem, szedłem tamtędy, ale tutaj jest dosyć duży skrót, bo i on może mieć z jakieś pięć sześć metrów, coś koło tego. <laughs> Szliśmy tam, bo to nie jestem sam nawet. E, tam dosyć daleko jest. Także... Ale jak to nie chodzi, ten nie wie. Ale mam już naprawdę dość tego chodzenia. Także wychodzimy już z tych jaskiń i lasów. Idziemy do domku. Także co? Nagram jeszcze, jak przechodzimy sobie e, taką ala rzeką, bardziej strumykiem i zakończymy ten vlog. Także co? Widzimy się już na miejscu.